W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu, pragniemy przejść z Tobą raz jeszcze drogę światła. Wcale nie ostatni raz w tym roku, choć czas wielkanocny się kończy. Pragniemy przejść ją jeszcze raz w tej wspólnocie modlitwy, także po to, aby przechodzić nią każdego kolejnego dnia. Aby tych 14 stacji pełnych światła odnajdywać na każdym kroku, w najróżniejszych sytuacjach, wydarzeniach, momentach naszego życia. Chcemy Cię prosić, abyś dziś naszą przewodniczką na tej drodze światła uczynił Twoją Matkę, Maryję. W Dzień Matki chcemy też tę naszą modlitwę ofiarować za wszystkie nasze mamy i za wszystkie matki, prosząc o Twoje błogosławieństwo dla nich, a dla zmarłych o radość życia wiecznego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Stacja pierwsza. Zmartwychwstanie Jezusa. W dzisiejszym pierwszym czytaniu prokurator Festus mówi: jakiś zmarły Jezus, o którym Paweł twierdzi, że żyje. Dla ciebie, Maryjo, to nie był jakiś Jezus. To był Twój Jezus, Twoje dziecko. Tak jak zakryta przed nami Bożą tajemnicą pozostaje godzina zmartwychwstania, tak ukryte pozostaje dla nas to, co w tej godzinie Ty przeżywałaś. Wszak zmartwychwstawało ciało z Ciebie i krew z Ciebie zaczynała znów krążyć w tej godzinie. Część Ciebie, ciało, któremu Ty dałaś życie, które w Tobie zostało ukształtowane. Nie jakiś Jezus, Twój Jezus, część Ciebie.
Spraw, Maryjo, dla nas ten cud, aby Jezus nigdy nie był dla nas jakimś Jezusem, kimś z zamierzchłej przeszłości, ideą, symbolem. Spraw, żeby zawsze był naszym Jezusem, żywą częścią naszego życia. Stacja druga. Piotr i Jan biegną do pustego grobu. Matko biegnących uczniów, o tym młodszym usłyszałaś zaledwie 2 dni wcześniej na Golgocie, że od tej pory jest Twoim synem. Matko biegnących do pustego grobu, Matko zmagających się o wiarę, Matko niedowierzających, Matko tych, którzy mają w sobie wiele pytań. Nasza Matko, niech Twoje czułe spojrzenie ogarnia nasze zabieganie, nasze zmęczenie, nasz brak sił, także tych duchowych, nasze pytania i nasze wątpliwości, nasze zwątpienia, naszą niewiarę. Matko uczniów biegnących do pustego grobu, nasza Matko. Stacja trzecia. Maria Magdalena spotyka Jezusa. Maria Magdalena stała przy grobie i płakała. W ciągu zaledwie kilku porannych godzin już drugi raz znalazła się przy pustym grobie. Coś ją tam ciągnęło, coś kazało jej tam być. Miłość. W żadnej z Ewangelii nie ma mowy o tym, abyś ty, Maryjo, poszła do pustego grobu. Może ma rację Roman Brandstaetter, kiedy w swojej powieści tka twoje myśli, a w nich przekonanie, że nie musisz tam iść, bo ten grób dźwigasz w sobie. Maryjo, Ty jedna wiesz, jak wiele grobów w sobie dźwigamy. Ile przyszło nam już w życiu pochować naszych spodziewań i pragnień, naszych nadziei, naszych dobrych zamiarów. Wiesz o każdym grobie, który w sobie dźwigamy.
Uproś nam doświadczenie radosnego odkrycia, że te groby, które w sobie dźwigamy, mogą być puste. Stacja czwarta. Dwaj uczniowie uciekają do Emaus. Ewangelista Jan pisze, że od tej godziny wziął Cię do siebie, że z Golgoty sprowadził Cię, zabierając ze sobą. Możemy więc przypuszczać, że zabrał Cię do wieczernika, bo i gdzie miał Cię zabrać? A jeśli tak, to byłaś tam, kiedy tych dwóch się wymknęło, a może wyszło trzaskając drzwiami. A jeśli tak, to byłaś w tamtej godzinie i jesteś tyle razy, jak miłosierny ojciec z przypowieści Twojego Syna, który nie zatrzymuje, który pozwala odejść, który wychodzi na drogę, by spotkać. I możemy być pewni, że jeszcze zanim Jezus przyłączył się do nich w tej drodze w widzialnej postaci, nie szli sami. Towarzyszyła im Twoja miłość, Twoja modlitwa za nich, Twoja nadzieja na ich powrót, na nasz każdy powrót. Stacja piąta. Uczniowie w Emaus rozpoznają Pana po łamaniu chleba. Zaczyna się to bardzo wcześnie, przy pierwszych odwiedzinach po narodzeniu dziecka. Oczy mamy, nos taty. Trwa potem przy spotkaniach rodzinnych, przy wielu innych okazjach, aż wreszcie, najczęściej w zupełnie niespodziewanych momentach, sami rozpoznajemy wśród swoich gestów, zachowań, powiedzeń coś odziedziczonego po ojcu, po matce. W gestach najprostszych, ot jak łamanie chleba. Może on łamał chleb tak jak ty go tyle razy łamałaś nad stołem w Nazarecie. Matko, uproś nam łaskę czułości, szacunku do gestów najprostszych, które wykonujemy my i nasi bliźni, bliscy, najbliżsi.
Abyśmy w tych gestach najpokorniejszych i najcodzienniejszych raz po raz mogli rozpoznawać żywego Jezusa. Stacja szósta. Jezus ukazuje się uczniom w wieczerniku. Byłaś tam? Wydaje się aż niemożliwe. Byłaś tam i żaden nie wspomniał o tobie ani słowem? Chciałoby się powiedzieć, że widocznie jednak cię nie było, kiedy wieczorem pierwszego dnia przyszedł do wieczernika. Jeśli byłaś, to w tej najpiękniejszej wierności, z jaką jesteś przez całą Ewangelię, niewiastą cienia, niewiastą cichą, człowiekiem milczenia, bohaterką przez wielkie B drugiego planu. Maryjo, uproś nam tę niesamowitą zdolność pozostania na drugim planie, ukrycia się w ciszy, która nie jest obrażeniem się na świat, ale gotowością do zrobienia innym miejsca na spotkanie z Jezusem. A jeśli Cię nie było tamtego wieczora w wieczerniku, może szukałaś Tomasza? Jego też nie było. Uproś nam, Matko, taką wrażliwość, która każe i pozwala i pomaga wyruszyć na poszukiwanie zagubionych. Stacja siódma. Uczniowie otrzymują od Jezusa władzę odpuszczania grzechów. Wszyscy Go zawiedli. Tylko najmłodszy był z Tobą na Golgocie. A potem byłaś świadkiem, jak Twój Syn im właśnie powierza władzę odpuszczania grzechów grzesznikom, którym przebaczono.
I co do Ciebie jednej możemy być pewni, że nie miałaś nic przeciwko, że nie było w Tobie cienia zazdrości, że nie było w Tobie potępienia i pogardy dla nich. Co do Ciebie jednej możemy być całkowicie pewni, że w tamtej chwili miałaś w sobie radość, dowiadując się, odkrywając, przekonując, że dzieło Twojego Syna, Odkupiciela człowieka, będzie kontynuowane w świecie przez moc sakramentów, aż do skończenia świata. Stacja ósma. Jezus umacnia wiarę wątpiącego Tomasza. Czy Ty go sprowadziłaś do wieczernika, Maryjo? A jeśli tak, to gdzie go znalazłaś? Schowanego w cieniu oliwek w Getsemani? Siedzącego na progu grobu? A może pijanego w jakiejś jerozolimskiej gospodzie? Wiemy, że na ósmy dzień był w wieczerniku. I nawet jeśli fizycznie nie wyszłaś go szukać, to szukała go Twoja miłość i Twoja modlitwa. Nie ma opisanej w Ewangeliach żadnej rozmowy zmartwychwstałego Syna z Tobą. Jest szczegółowo opisana rozmowa z Tomaszem. Tak ma być. Trudno nie pomyśleć, że ewangeliści pozwalali Ci patrzeć sobie przez ramię, gdy kreślili kolejne linijki Ewangelii. Tak ma być. Matko, daj nam taką mądrość, abyśmy naszym sposobem bycia, naszymi decyzjami, tymi codziennymi, tymi wobec ludzi obok nas, pisali kolejne zdania Ewangelii. Nie ku własnej chwale, ale dla innych.
Stacja dziewiąta. Jezus czeka na uczniów nad Jeziorem Galilejskim. A więc poszli do Galilei i wzięli się za łowienie ryb, tak jak kiedyś. I tak jak kiedyś znowu im nie wyszło. A Jezus czekał na nich o świcie nad brzegiem jeziora i miał już dla nich przygotowane śniadanie i miał już dla nich przygotowany powtórny cud obfitego połowu, taki jak ten, od którego wszystko się zaczęło, taki jak ten, po którym usłyszeli, że zostaną rybakami ludzi. Owszem, aniołowie przy pustym grobie kazali przekazać im polecenie udania się do Galilei, ale uczniowie nie rozumieli go, albo rozumieli je jakoś po swojemu. A ty, matko, kiedy usłyszałaś, że ruszają do Galilei, może słyszałaś, jak martwią się, czy odnajdą swoje łodzie i sieci, pozwoliłaś im pójść, takim niezorientowanym, takim trochę jeszcze błądzącym, bo kto jak kto. Ale ty wiedziałaś, że twój syn jest wierny, że nie rezygnuje, nawet jeśli nie w szczegółach. Z pewnością przeczuwałaś, co ich spotka nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. Nie odrzucenie, nie zawód, ponowne powołanie, bo On jest wierny. Przecież cała jesteś świadectwem Jego wierności. Stacja dziesiąta. Jezus przekazuje władzę pasterską Piotrowi. Matko Kościoła, kiedy Jezus powierza władzę pasterską Piotrowi, pyta go o miłość. Kiedy Tobie Bóg zawierzał misję Bożego Macierzyństwa, misję, która nie kończy się przecież przez całą wieczność. Mówił Ci, jak piękna i jak wspaniała jesteś w Jego oczach.
Łaski pełna, Pan z Tobą. Daj nam, Matko, wraz z Tobą słyszeć, co Bóg ma nam o nas do powiedzenia. I strzeż Kościoła, każdego z nas w Kościele, byśmy nie przestali słyszeć i nie przestali przejmować się pytaniem o miłość. Stacja 11. Jezus posyła uczniów na krańce świata. Nie na darmo wschód chrześcijański, malując ikony wniebowstąpienia, maluje Cię w ich środku. Jezusa u góry, wstępującego już do nieba, a Ciebie centralnie pod Nim, stojącą na ziemi, w samym środku apostołów. O jak bardzo im byłaś potrzebna w tamtym momencie, jako punkt odniesienia. Nawet nie dlatego, że Jego zabrakło, ale ze względu na tę niemożliwą misję. Oni po krańce świata, oni mają nauczać wszystkie narody. Oni sami jeszcze przed chwilą, a może i teraz wątpiący, kogokolwiek mają doprowadzić do wiary. O jak potrzebna byłaś im i jesteś nam, jako punkt odniesienia na tej ziemi, na naszej ziemi. Matko niemożliwego, Panno, która poczęłaś i porodziłaś Syna Bożego. Matko, w chwili ciszy chcemy Ci zawierzyć to, co niemożliwe i prosić, byś w tym, co dla nas, wedle naszych miar niemożliwe, była dla nas punktem odniesienia. Stacja 12. Jezus wstępuje do Ojca. Wstępuje do Ojca, a Ty jeszcze zostajesz na ziemi. Znów tęsknota i znów rozłąka, jak wtedy, kiedy opuszczał Nazaret.
Maryjo, w tej stacji nadal pełnej światła, bądź nam matką uznania, że ci, których kochamy, ci, na których nam zależy, o których tak bardzo się martwimy i troszczymy, najbliżsi nasi, jeszcze bliżsi są Bogu, że najpierw są Jego, że najpierw do Niego należą i że tak jest dobrze i że tak ma być. Stacja 13. Uczniowie wraz z Maryją oczekują na przyjście Ducha Świętego. Szybko urosła Ci, Maryjo, rodzina. Przed chwilą miałaś jednego syna, już jest ich 12. I tak jak kiedyś On przez lata potrzebował Ciebie w Nazarecie, tak oni potrzebują Ciebie w Wieczerniku. Łatwo ich było kochać, tak różnych, tak zawodnych, trudnych przecież, wiemy o tym z Ewangelii. Nie wybrałaś ich sobie, On ich wybrał. Matko, prosimy Cię, pielęgnuj w nas miłość do tych, których nie wybraliśmy, do tych, których Jezus postawił nam na drodze. Pomóż, by wzrastała. Stacja 14. Zstępuje Duch Święty. Dla Ciebie jednej, Maryjo, w tamtej godzinie to nie było pierwsze spotkanie z Duchem Świętym, z Jego mocą. Już lata wcześniej Duch Święty zstąpił na Ciebie i moc Najwyższego ocieniła Cię. Święty, który się narodził, jest Synem Boga. To nie jest dla Ciebie pierwsze spotkanie z Duchem Świętym. A przecież jesteś tam, gdy zstępuje. Raz jeszcze poddajesz się Jego działaniu. Raz jeszcze rodzisz, wydajesz na świat swoje dzieci, Kościół, nas.
W Wigilię Wigilii zesłania Ducha Świętego prosimy Cię, Ty, którą Kościół Wschodni nazywa pneumatofora, niosąca Ducha, spraw, abyśmy z pokorą i radością poddawali się Jego działaniu, też nie pierwszemu już w naszym życiu. Działaniu Ducha, który żyje i działa w nas z chrztu i z bierzmowania, i z każdej spowiedzi, i z każdej Eucharystii. Usuń, pomóż nam usunąć wszystko, co obezwładnia w nas działanie Ducha Świętego, abyśmy byli żywi, abyśmy przekazywali życie, które otrzymujemy z taką hojnością. Matko każdego życia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.